Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie w piątym rozdziale gry zatytułowanym Miejsce zbrodni. Dzisiaj poznamy kolejnego naszego bohatera. Twarz, którą widzicie w tym momencie na ekranie, to Jaden. Jaden jest policjantem i za chwilkę będzie badał miejsce zbrodni. Warto zwrócić uwagę na to, że od tej pory, kiedy będą pojawiały się nowe sceny po nowych loadingach, tam gdzie pokazuje się godzina, dzień i tak dalej, będzie również ileś tam milimetrów. Jeszcze nie chcę wam zdradzać, co to jest, do tego sami niedługo dojdziecie, ale zwróćcie uwagę, że coś takiego jest pokazywane.
To teren zamknięty, proszę pana. Proszę się cofnąć.
Agent Norman Jaden, FBI.
Ma pan jakąś odznakę, panie Jaden?
Tak. Oczywiście, że tak.
Dobrze. Może pan wejść.
Okej, śmigamy w takim razie. Blake. Mogliśmy zawołać za Blake'iem albo zapytać o Blake'a.
Szukam porucznika Cartera Blake'a. Znajdę go tu?
Widziałem go tu wcześniej. Powinien gdzieś być.
Dzięki.
Okej, w takim razie lecimy na miejsce zbrodni. Jak widzicie, pogoda jest potworna. Ja nie mógłbym wytrzymać pracy w takich warunkach. Ogólnie nienawidzę wilgoci, ale o tym chyba już mówiłem ostatnio. Okej, nasz Norman Jaden używa specjalnych okularów, których...
Zapis notatki wideo.
O, ARI.
Agent 47023, Norman Jaden, wtorek, 4 października 2011, godzina 8:14.
Dokładnie. 8:14 wieczorem oczywiście. Jest to specjalny futurystyczny sprzęt wykorzystywany przez FBI. Możemy w ten sposób skanować najbliższe otoczenie w poszukiwaniu na przykład właśnie dowodów. Tu znaleźliśmy jakiś fragment DNA
Nie ma związku z dochodzeniem.
Wiadomo, że na miejscu zbrodni pojawi się masa, nie wiem, rzeczy niezwiązanych do końca z dochodzeniem. Może najpierw udajmy się faktycznie do ciała. Albo najpierw udajmy się może do Blake'a. To jest Blake, to jest człowiek, który zarządza w tym miejscu całą operacją. Jego popytamy w pierwszej kolejności.
Porucznik Blake? Agent Norman Jayden z FBI. Byłem dzisiaj na pańskim posterunku, powiedzieli, że pan tu jest.
Jeśli jest pan miłośnikiem autostrad, deszczu i trupów, to dobrze pan trafi. Mike, powiedz temu złomasowi w buldożerze, żeby zbastował na chwilę. Własnych myśli nie słyszę.
Robi się, poruczniku.
No, idzie pan? Jaden.
Okej, mamy chwilkę, żeby popytać go o to, czego już się zdążył dowiedzieć.
Więc co się stało?
Dziś o 6 rano jakiś facet wyszedł z psem na sranie i znalazł ciało. Na razie wiemy niewiele. Z tego, co udało nam się zebrać, wygląda to na robotę zabójcy z origami. No i co z tym koronerem?
Jest już w drodze, poruczniku.
Czekamy już godzinę do kurwy nędzy.
Przyczyna.
Wiemy, co spowodowało śmierć?
Na ciele nie ma śladów. Możliwe, że został utopiony, jak pozostali.
Czas.
Czy czas zgonu został ustalony?
Po stężeniu pośmiertnym było to nie dalej jak 6 godzin temu. Więcej dowiemy się, jak przyjedzie koroner. Tony, dziennikarzyny mają zakaz zbliżania się na kilometr od tego miejsca, jasne?
Tak jest, poruczniku.
Świadkowie.
Jacyś świadkowie?
Jeszcze nie. W takiej okolicy? Wątpię, żeby ktokolwiek coś widział. Wiesz, jestem trochę zajęty. Może porozmawiamy o tym później, na posterunku.
Jasne, nie ma sprawy. Mogę się tu rozejrzeć?
Proszę bardzo. Hej, Jaden. Niech pan da znać, jak pan coś znajdzie, dobra? Działamy w jednej drużynie.
No dobra. Jaden ogólnie jest strasznym cwaniakiem. Ja go osobiście nie lubię. Podejrzewam, że wy go też nie będziecie specjalnie darzyć wielkim szacunkiem. Najpierw, tak jak wspomniałem, udamy się do ciała. Troszkę szkoda, że w tej grze nie da się biegać. Rozumiem, że dziwnie by to wyglądało, gdyby funkcjonariusz FBI biegał z punktu A do punktu B, kiedy wszyscy raczej tutaj starają się być dokładni i sprawdzają każdy centymetr przestrzeni bardzo dokładnie. Ciało oczywiście jest schowane pod takim namiocikiem. Spróbujmy ustalić, co tak naprawdę się tutaj stało.
Uwaga do ich. Ofiara leży na plecach. Brak śladów użycia przemocy.
Okej. Wszystko po kolei będziemy badać.
Na piersi ofiary została umieszczona orchidea. Figurka origami w prawej ręce. Palce prawdopodobnie zaciśnięte po śmierci.
Weźmy może tą figurkę.
Ofiara to Jeremy Bowles. Zaginiony 5 dni temu. Sprawdź w pliku.
Oraz DNA.
Rana powierzchowna na prawym udzie. Analiza próbek krwi wskazuje, że jest pośmiertna. Prawdopodobnie zadrapanie powstały przy przenoszeniu ciała. Wyniki badania krwi wskazują na długotrwały stan wyczerpania fizycznego.
To będzie oznaczało mniej więcej tyle, że ofiara była gdzieś przytrzymywana przed śmiercią, w jakiś sposób męczona.
Twarz ma umazaną błotem, tak jak inne ofiary.
Czyli bez większego szacunku dla ciała się morderca odnosił. No dobra, to chyba wszystko. Ja osobiście nic tu więcej nie widzę. W takim razie wycofajmy się. I spróbujmy zabezpieczyć teren. Tu już chyba wszystko... Nie, tego na pewno nie analizowaliśmy.
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia. Pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
To troszkę dziwne, że policjanci badający miejsce zdarzenia są automatycznie wykluczani, prawda? Nie jest to żaden spoiler, to akurat nie będzie powiązane z dalszą fabułą. Taka zwykła notka ode mnie.
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia. Pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
Tak jak widzicie, znajdziemy tutaj raczej same śmieci. Czy tam coś jest? Nie. Tu również bida. Udajmy się może wzdłuż torów. No kurde, nie przejdziesz pod słupem. Raczej dzisiejszy odcinek będzie troszkę brzydki, bo jak widzicie, kiedy mamy założone nasze ARI, a wszystko jest czarno-białe, brzydkie, a i samo to otoczenie nie jest specjalnie ciekawe. Żeby nas tu nic nie potrąciło, bardzo bym chciał. O, zobaczcie, w ogóle stąd się unosi pyłek.
Uwaga do Iwo. Wykryto pyłki orchidei. Zapewne z kwiatu przy ciele ofiary.
I to jest doskonały trop, bo po unoszących się pyłkach, które jak widzicie unoszą się dosyć długo, będziemy w stanie odnaleźć ścieżkę, jaką przemierzyła nasza ofiara.
Uwaga do Iwo. Ślady pyłków urywają się w wysokiej trawie. Tutaj kończy się.
No zbadaj to, zbadaj.
Uwaga do Iwo. Ślady krwi na torach kolejowych. Analiza potwierdza, że krew należy do ofiary.
Czyli stąd ją tutaj przyniesiono. Widzimy już jakieś odosobnione ślady butów.
Ślady stóp zaczynają się tuż za śladem pyłu. Może trop należy do mordercy.
Okej, w takim razie podążajmy za tym śladem.
Uwaga do Iwo. Na ogrodzeniu za torami kolejowymi znaleziono ślady krwi. Pochodzą od ofiary.
Czyli ciało ofiary musiało zahaczyć o płot.
Zabójca przyszedł stamtąd, żeby porzucić ciało i prawdopodobnie na płocie spowodował zadrapanie.
No to wyjaśnia oczywiście ranę na nodze. Czyli musimy udać się na górę. No, tu będzie ślizgo niestety. To są <laughs> przynajmniej dla mnie dosyć trudne sekwencje. Kiedy trzeba przytrzymać kilka przycisków naraz. Czasami naprawdę dadzą one popalić. Nie, dobra, to jeszcze nie były złe. Troszkę się nasz bohater upierniczy, ale przynajmniej wiemy mniej więcej, skąd zabrano ofiarę. Spróbujmy przeskanować teren.
Może trop należy do mordercy. Uwaga do Iwo. Ślady opon na poboczu drogi za linią toru. Może to samochód sprawcy. Chyba sprawdziłem tu już wszystko.
Też mi się tak wydaje. Tu niestety ślady się urywają. Dalej chyba już nie pójdziemy. <laughs> Nawet mogę sobie odpuścić próbę pójścia w tą stronę. Nawet dalej się nie da pójść. Tu już <laughs> gra tworzy nam niewidzialną ścianę. Szkoda. Dobrze, w takim razie nie ma sensu już dłużej się męczyć. Myślę, że możemy zdjąć nasze okulary, żeby zobaczyć troszkę więcej. Chciałbym też zwrócić waszą uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, w tym odcinku jest troszkę zrypane audio. To znaczy, że szumy otoczenia są autentycznie troszkę za głośne w stosunku do wypowiedzi naszego bohatera i tak dalej. No, musimy również wykonać sekwencję, żeby przypadkiem Jaden się nie wypieprzył. Oczywiście, jeśli się wypieprzy, to pewnie znajdzie się jeszcze szybciej na dole, ale olejmy to. Dobra, jakoś się udało. Nie, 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 Jaden. Na dół schodzimy, na dół schodzimy. Nie zrozumieliśmy się. I drugą z rzeczy, którą chciałem wam przekazać, jest to, że udało mi się poprawić troszeczkę status jakości audio, wideo moich filmików. Dlatego też nie będziecie widzieli żadnych takich fioletowych cieni pod białymi elementami ekranu. Nie wiem, czy wcześniej byliście w ogóle w stanie to dostrzec, jeśli nie, to dobrze.
Wracam na posterunek. Zostaje pan?
Zostań.
Tak, rozejrzę się, jeśli pan pozwoli.
A proszę ja cię bardzo.
Ale tylko dlatego, że nie chcę jechać z Jadenem. <laughs> Tak naprawdę również udaje się teraz na posterunek, bo myślę, że udało nam się znaleźć tutaj wszystko, co chcieliśmy, co potrzebowaliśmy. Chociaż wiecie co, rozejrzymy się może jeszcze momencik. Bo coś mi się wydaje, że tutaj pod płotem kiedyś coś znalazłem. Tu, gdzie stoją ci policjanci. Nie wiem, czy to będzie coś istotnego, czy to może będzie jakiś ślepy trop, który na nic mi się nie przyda. Wyciągnij swoje okularki. A to już ostatnie, co zrobimy. Bida, nic tu nie ma. Spadamy w takim razie. Kiedy dotrzemy na posterunek, będziemy mogli za pomocą tych naszych okularków przeanalizować wszystko, czego się dowiedzieliśmy. I to już będzie całkiem ciekawe. To na pewno będzie wyglądało efektowniej niż ta dzisiejsza scena w błocie, deszczu i w ogóle w tym szumie autostrady.
Teraz pytanie, gdzie ja miałem zaparkowany samochód? Ten? Chyba ten, bo do tego możemy wejść. Świetnie. Ach, no dobrze, w takim razie dziękuję wam bardzo za uwagę. To koniec w dzisiejszym odcinku. Fajnie, że poznaliście Jaidena. Jest dla mnie jedną z najmniej interesujących postaci, ale z uwagi na sprzęt, jaki posiada, na jego zdolności i na to, że ma on wgląd do ciekawych akt i takich innych rzeczy, na pewno będzie również postacią bardzo istotną. Tak czy siak, więcej na jego temat i innych bohaterów dowiecie się w następnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i cześć.